Witam serdecznie na kanale Świadome Życie M.Viridi. Zapraszam Was, kochani, dzisiaj na kolejną część wiedzy z Magicznej Księgi. Zapraszam do wspólnego bycia, zapraszam do wspólnego odkrywania kolejnej magii, która przed nami. Zapraszam bardzo serdecznie. Zanim, kochani, bajka, zanim bajka, to małe wyjaśnienie. Z dniem dzisiejszym, kochani, zawiesiłam spotkania pod szczęśliwą siódemką. A to z tego względu, kochani, że przede mną wiele projektów, zobowiązania do końca grudnia, dosyć dużo zobowiązań do końca grudnia. Postanowiłam, że na jakiś czas zostanie zawieszone. Dzisiejszy, dzisiejszy odcinek z Magicznej Księgi również będzie ostatnim na jakiś czas, kochani, na jakiś czas. Nie wiem na jak długo, na pewno do końca roku, bo mam wiele projektów rozpoczętych, które powinnam skończyć do końca roku i dlatego tak to wygląda, że dzisiejsza środa była bez spotkania pod szczęśliwą siódemką. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie listy, te takie oczywiście, wiecie, nie pisane, tylko, tylko messengerowe, takie whatsappowe. Dzwoniliście, pisaliście, kochani, co się stało, dlaczego. Wszystko jest w porządku, w jak najlepszym porządku, kochani. Ja mam bardzo dużo projektów do wykonania, bardzo dużo zobowiązań i czas, a wiecie jak to jest, nagrywanie, potem składanie filmów. Nie mówię o siódemeczce, bo siódemeczka to był live, więc było to troszeczkę inaczej, ale filmy wtorkowe i piątkowe, które przekazywały Wam wiedzę z Magicznej Księgi, wymagały sporo czasu, a ja w tej chwili potrzebuję ten czas dla siebie, kochani. Przede mną również wyprowadzka, przeprowadzka w nowym roku, więc ten czas jest tak jakby, no źle, nieładnie mówić, że czas jest ograniczony, bo tak naprawdę czas nie istnieje. Jest wszystko poza czasem. Ale i tak w życiu się zdarza, że trzeba, trzeba zrezygnować z pewnych rzeczy, żeby inne mogły się wydarzyć. Kochani, nie mówię Wam dzisiaj Do widzenia. Ja wierzę w to, że po nowym roku będzie taki moment, że siódemeczka zostanie wznowiona i jeżeli tylko będzie możliwość i dostanę kolejne tłumaczenia od mojego tłumacza, to wiedza z magicznej księgi oczywiście popłynie też, popłynie też. No więc zacznijmy dzisiaj bajką, jak to zawsze bywało. Niech nasza wiedza z magicznej księgi rozpocznie się bajką, kochani. Za lasami, za górami, za siedmioma morzami odkryto księgę z magicznymi przekazami, a wraz z księgą czary mary. Te zaklęcia, które wiecie, robią zmianę w wielkim świecie. Dobre duszyczki czuwają nad nami, byśmy mogli cieszyć się odkrytymi darami. Słuchaj umiejętnie to, co twoje złap. Hokus pokus, czary mary, piękny jest ten świat. Niech w twym sercu pozostanie tylko czysta miłość, bo to ona odkrywa, co zakryte było. Także kochani, na ten czas i na ten rok ostatnia bajka. I zaczynamy dalszą część kolorów. Skończyliśmy, skończyliśmy na, na, na kolorowym kocie do malowania. Na kolorowym kocie. A dzisiaj kolejny obrazek. On się, kochani, za chwileczkę pokażę Wam tutaj na ekranie, a ja będę posiłkowała się moimi, które mam. Kolejny obraz, jest to, kochani, jest to, kochani, abstrakcja. Jest to obraz abstrakcyjny w takich właśnie kolorach, jakich tutaj widzicie. Czarny, szary, biały, troszeczkę jakby niebieskiego. Jest to y, przykład obrazu, który bardzo męczy oczy. Pobudza się również negatywna energia, tapety, reprodukcje z takim zestawieniem kolorów są, kochani, mam tutaj w nawiasie napisane złowieszcze. Złowieszcze. Zimne kolory wpływają destrukcyjnie na naszą energetykę, powodując stany depresyjne. Kochani, kolejny, kolejny obraz. Kolejny obraz. Nie bójmy się kolorów. Piękne, kolorowe zastawy. Zastawy ceramiczne oczywiście, bo takie są najzdrowsze, nieplastikowe. Jak najróżniejsze kolory, kochani, pobudzają odbiór świata w kolorach. Stajemy się bardziej wyczuleni na to, co dookoła nas. Bardzo dobre zestawy są właśnie w takich kolorach dla osób, które cierpią na chorobę zwaną Alzheimerem. Dla osób, które są nerwowe. Uspokaja i wprowadza wyższą energetykę do ciała. Kochani, tak właśnie kolorowe zestawy, więc nie bójmy się kolorów i I zaszalejmy, kochani, zaszalejmy. Sprawmy sobie kolorowy, kolorowy zestaw do jedzenia. Kolejny obrazek, kochani, przed Wami. Jest to obraz przedstawiający naturę, kochani, naturę. Piękną, zieloną, kolorową naturę. Nie wiem, czy to kwiaty, czy to rzeka, czy to, czy to woda, woda, a w niej odbija się, odbija się wszystko to, co, to, co dookoła, kochani. Otaczajmy się żywą naturą. Tapety, obrazy. Najbardziej, e, najbardziej potrzebne one są w pokojach tak zwanych telewizyjnych, gdzie, gdzie ekran emituje, emituje y, energię niekorzystną dla nas. Y, gdzie w pokojach, gdzie spotykamy się z innymi ludźmi. Taka tapeta na ścianie wpływa kojąco. Rozwija się wtedy nasza duchowość. Odbieramy ciepło to, co dookoła nas, czyli wszystko to, co jesteśmy w stanie ogarnąć wzrokiem, jest dla nas przyjemne, ponieważ taka tapeta koi nasze zmysły. Jeżeli mamy możliwość otaczać się pięknymi kwiatami doniczkowymi na przykład, które zdobią, zdobią nasze mieszkania, one też mają wpływ, zbawienny wpływ na nasze zdrowie, na nasze samopoczucie, na nasz rozwój, kochani, bo wszystko to, co naturalne i wszystko to, co z natury, pomaga nam się rozwijać, pomaga yy, odkryć w nas tą duchowość. Sami dostrzegamy to, co zakryte i stajemy się po prostu innymi ludźmi, kochani, innymi ludźmi. Kolejny obraz przed nami, kolejny obraz to drzwi, kochani, to są drzwi. I to jest sztuczna okleina na drzwiach, która przedstawia nienaturalne słoje. Tak jak widzicie, trzy razy nie. Wszystko to wpływa destrukcyjnie na naszą energetykę, kochani. Takie słoje nieoryginalne, które nie występują w naturze, nie powinny znajdować się w naszych mieszkaniach. No i kolejne, kochani, kolejne. To są dodatki pastelowe, obrusy, narzuty dzienne i koce, kochani. To jest cały zestaw barw, cały zestaw barw różnych, pastelowych, przepięknych kolorów, które powinny, powinny w jak największej ilości być w naszych domach, być w naszych domach.
Takie również powinny być obramowania naszych luster, takie powinny być obramowania um, ramek do zdjęć, więc wszystko to, co pastelowe i łagodne, jak najbardziej w naszym otoczeniu powinno się znaleźć, kochani. Przed nami kolejny chłodny, zimny obraz, kochani. To zimowy pejzaż, czarno-biały, zimowy pejzaż. Takie obrazy nie powinny absolutnie wisieć w naszych domostwach. Absolutnie. Są totalnie zabronione, gdyż oziębiają, wyziębiają, wprowadzają destrukcję w naszym organizmie. Mogą wisieć w biurze, żeby ostudziły nasze głowy, jeżeli mocno myślimy, ale absolutnie nie w pomieszczeniach, w których, w których mieszkamy, no ale w dziecięcym pokoju jak najbardziej nie, w sypialni jak najbardziej nie, jak najbardziej tak w biurach. Tam, gdzie, jak to mówią, burza mózgów, żeby doszło troszeczkę do, do, do ostudzenia, więc w biurze tak, ale w naszych mieszkaniach nie jest polecane, kochani. Paleta barw, kochani, kolejna. To są sufity. Tak powinniśmy malować sufity, kochani. Tam, gdzie jest w tym zielonym kółeczku napisane T jeden, powinniśmy malować pokoje dziecięce, sufity w pokojach dziecięcych. Biały w kombinacji tych barw dopuszczalny, ale nie jako kolor sufitu. Możemy wykorzystać biały, złamany oczywiście, bo, bo pamiętacie, że jeżeli jest mowa o białym kolorze, to zawsze jest mowa o kolorze złamanym, ponieważ czysta biel niekorzystnie wpływa na nasz cały układ energetyczny. Harmonizujemy współżycie rodzinne, jeżeli będziemy malowali sufity w takich właśnie kolorach, od fioletów po wrzosowy, taki liliowy i zielony, kochani. Piękne kolory, nie bójmy się, spróbujmy pomalować sufit raz inaczej, nie tylko na biało, a zobaczycie, że, że zupełnie to inaczej wygląda. Moja sąsiadka ma właśnie ciemny sufit. To jest chyba granatowy, jeżeli się nie mylę, albo, albo, albo niebieski. Wiecie, wstyd się przyznać. Tyle razy byłam i, i nie pamiętam, ale to raczej są odcienie niebieskiego. Wiecie, jak pięknie wygląda? Może się wydawać, że, że zrobi się ciemno w pokoju. Wręcz przeciwnie, rozjaśnia się wszystko to, co dookoła jest, kochani. Naprawdę, nie bójmy się kolorów i zaszalejmy, zaszalejmy.
Teraz przed nami, kochani, teraz przed nami e, obrazek i trochę dużo kolorów, dużo kolorów, więc pozwolicie, że przeczytam, żeby się nie pomylić. To są barwy dominujące, jakie powinny być w tapicerkach mebli, jak również dywanach, wykładzinach dywanowych. Dobrym przykładem będzie użycie tych barw w pokojach sypialnianych i w pokojach dla gości. Mamy tutaj jeden taki kolor, który, który e, oznaczony jest nie, jest to white, więc jest to też pewnie jakaś, jakaś biel, która nie powinna znaleźć się na obiciach mebli. Więc zobaczcie, kolory, kolory od koloru do wyboru można sobie skompletować jak kto woli, jak kto woli, kochani. Każdy ma, każdy ma w sobie kreatora, kreatora bez granic tak naprawdę. I wszystko to, co, wszystko to, co piękne, niech zostanie z nami, a to, co niepotrzebne, niech odchodzi. Niech odchodzi. Kolejny, kochani, kolejny. To są kolory do podniesienia wiary w siebie. Aż, aż musiałam tutaj jeszcze raz przeczytać. Kolory do podniesienia wiary w siebie. Dla osób po sześćdziesiątym roku życia. Pozostałe kolory, kochani, jako uzupełniające. Pozostawię to chwileczkę, przypatrzcie się. Te, które mają e, oznaczenie zero jeden, to są właśnie te właściwe kolory do każdej dziedziny życia w zasadzie, kochani. Do każdej dziedziny życia. Możemy je wykorzystać wszędzie. No i oczywiście jest biel, kochani, złamana, złamana oczywiście, to taka szarość. No i pierwsza biel, cztery razy X, czyli cztery razy nie, cztery razy nie. Macie tutaj z, z boku wypisane kolory, jakie to są. Także biały, biały jak najbardziej, jak najbardziej powinien, jak najbardziej, kochani. Powinniśmy go w ogóle wyrzucić, wyrzucić z naszego <laughs> otoczenia. Każdy biały, ale złamany. Złamany różem, złamany błękitem, złamany szarością. Bo tak naprawdę on w dalszym ciągu pozostaje biały, ale gdybyśmy przyłożyli czystą białą kartkę do tak pomalowanej ściany. U mnie tutaj na ścianie też jest biel złamana beżem, więc niby to za mną wygląda biało, a jest beżowe, kochani, jest beżowe.
Kolejne przed nami, kolejna przed nami. Fotel, kochani, piękny fotel, ale tu nie chodzi o fotel, tu nie chodzi o fotel. Tutaj chodzi o wzór, tutaj chodzi o wzór i o kolor, kochani. Kratka czarno-biała. Tyle razy już była mowa w, w odcinkach o kolorach, że czarny i biały w połączeniu absolutnie nie. Absolutnie nie. Szachownica czarno-biała odpada, kochani, odpada. Ja mam jedną taką bluzkę ulubioną właśnie w taką szachownicę i wiecie, przestałam ją nosić, bo tak rezonują ze mną, rezonują ze mną te informacje z magicznej księgi. Nie tylko, nie tylko kolory, ale rezonują inne rzeczy, o których mówiłam. I po co mamy pozwalać na to, żeby osłabiała się nasza energia? Po co mamy dawać przyzwolenie na to, żeby, żebyśmy czuli się nie tak? Jak możemy wyeliminować z naszego życia coś, co nam szkodzi? Także, kochani, nie chodzi o fotel, chodzi o kratkę czarno-białą, kochani. Wystrzegać się, kochani, absolutnie się wystrzegać w domu, ponieważ to przynosi smutek, przynosi osłabienie energii, dziurawi nam po prostu energię i jesteśmy podatni na wszystko to, co o niskich wibracjach do nas przypływa. No i teraz, kochani, mamy tutaj zestaw kolorów, zestaw kolorów do izby dziecięcej, czyli do sypialni dziecka, do pokoju dziecka. I teraz ja pozwolę sobie poczytać, bo jest tego więcej, abyście mogli, abyście mogli y, zrozumieć, co to za cyferki tutaj na tych kolorach po, powstawiane. Wszystkie kolory z jeden, siedem i dziesięć tyczą się wystroju pokoju dla dzieci do czternastego roku życia. Zasłony, poduszki, obicia, to wszystko w pokoju dla, do czternastego roku życia dla naszych pociech. Kolory z jeden, z siedem i dziesięć. To, co mamy zaznaczone krzyżykami, to absolutnie odpada. Absolutnie odpada. Oczywiście, oczywiście odpada. Teraz kolory dwa, trzy, cztery, pięć, Jest to pościel dla dziecka. Piżama, koszula nocna. Oczywiście szukajmy takich, które nie będą miały ani białych, ani czarnych lamówek dookoła wszytych, bo są, można i jeszcze kupić takie, które mają właśnie dookoła lamówki, więc wystrzegajmy się takich. Powinniśmy się wystrzegać również pościeli, które są całkowicie jednolite. Dobrze jest, kiedy te pościele są kolorowe, żeby nie były, żeby nie były monotonne, żeby nie były takie, wiecie, zakładamy szarość i to wszystko jest szare, takie bez wyrazu. To są kolory, które powinniśmy użyć, ale żeby to były kolory wymieszane, żeby to były wzory, żeby to były jakieś, jakieś, nie wiem, no, w kilku kolorach niechby była ta pościel kolorowa, nie jednokolorowa. Następne kolory, kolory sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ściany, kochani, ściany, a zwłaszcza tych, przy których stoi łóżeczko lub łóżko lub tapczan i ewentualnie, kochani, w takim kolorze dywan przy łóżku. Dywan przy łóżku. Kolejne, kolejne to jest siedem łamane na osiem, dwa łamane na cztery, jeden łamane na cztery, osiem łamane na zero, jeden łamane na zero. We wnętrzna, we wnętrzach dziennych można na ściany w tym kolorze, można również bieżniki kłaść na, na stół, można z, y, okrągłe serwetki, takie wiecie, kładziemy na parapet, na to, na to stawiamy jakąś figurkę, więc y, w takich kolorach jest wskazane, aby były dodatki. Pola bez cyfr i zero odnoszą się obwoluty książek, które dziecko czyta. Mogą być również meble w tych kolorach. Pamiętajcie tylko, że odpada, odpada kolor czarny, całkowicie odpada. Jeżeli mamy w domu mebel, który jest czarny i przemalujemy go na inny kolor, kochani, odpada. Nie może być absolutnie czarne. Nawet jeżeli to zeszlifujemy, to i tak gdzieś tam zawsze pozostanie resztka czarnego. Więc najlepiej jest, żeby te meble w domu nie były czarne. Możemy również z tych kolorów tapetę na ścianie.
No i kochani, kolejny, ostatni kolor. Ostatni kolor, może niekoniecznie kolor, ale, ale chodzi o to, żeby nasze ubrania nie miały napisów, ponieważ każdy napis umieszczony na koszulkach, bluzach, sweterkach jest czarną numerologią. Taka informacja popłynęła z Magicznej Księgi, kochani. Litery, cyfry, pamiętajcie, wszystko ma swój cel. Są rzeczy pozytywne i rzeczy negatywne. Nawet nam się, nawet nie potrafimy sobie, kochani, wyobrazić, ile magii jest dookoła nas. I jeżeli coś rezonuje z wami, to to czyńcie. Jeżeli nie, to nie róbcie niczego wbrew sobie, niczego, kochani. Także to był ostatni kolor, ostatni kolor i ostatni materiał, który mam jak do tej pory, jak do tej pory przetłumaczony, kochani. I wiedza z Magicznej Księgi na ten moment zostaje zamknięta. Jeżeli cokolwiek, jeżeli cokolwiek się pojawi, kochani, to nagram film, bezapelacyjnie nagram film. A dzisiaj z tego miejsca jesteśmy przed świętami i dla wszystkich tych, którzy obchodzą te święta, życzę wszystkiego najlepszego. Życzę dużo zdrowia, pomyślności, życzę spełnienia marzeń. A dla tych, którzy nie obchodzą tych świąt, również życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń, kochani. Niech nam się szczęści, niech nam się w życiu układa tak, jak tego pragniemy. Niech niesie nas fala radości, niech niesie nas fala szczęścia. I tyle, kochani, na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. I jeszcze raz chciałabym podziękować Wam wszystkim za, za to, że byliście przez te, przez te wszystkie moje, kochani, spotkania pod szczęśliwą siódemką. Było to dla mnie bardzo ważne, bardzo ważne, ponieważ robiłam te programy z myślą o Was. Robiłam te programy z otwartym sercem. Robiłam te programy dla Was. Tak naprawdę były to programy, w których płynęła moja prawda, moja prawda, która, która była dla Was. Jeżeli nastąpił rezonans, to jest mi bardzo, bardzo miło. Kochani, tyle na dzisiaj i dziękuję Wam jeszcze raz bardzo serdecznie. Do zobaczenia i do usłyszenia.